Tragedia polskich sportowców w Paryżu. czterdzieste drugie miejsce na tej jakby nie było wielkiej imprezie sportowej to najgorszy w stuletniej historii Polski, Polski na tych mistrzostwach wynik. Dzisiaj także radykalny pomysł, trzy kroki Zbigniewa Stonogi na to, jak uzdrowić polską gospodarkę.
Dobry wieczór, panie premierze Tusk.
Ale czyżby Zbyszek naprawdę zatroskał się o polską gospodarkę i chciał dobrze doradzić Donaldowi Tuskowi? Na koniec wojna o wieniec. Wojna o coś, co tak naprawdę powinno nas napawiać zadumą, przemyśleniem o, nie wiem, kruchości bytu człowieka, o tym, że przemijamy i może nawet jedna sekunda spowodować, że jutro nas nie będzie na tym świecie. To wszystko dzieje się przez to, że Kaczyński i jego banda tak naprawdę zgwałcili tragedię smoleńską. Zanim jednak zaczniemy dzisiejszy materiał, który będzie trochę ciemny, powiem wam też o paru osobistych moich sprawach, które mnie dotknęły i dlatego od piątku jestem po prostu zdruzgotany osobiście, ale zanim zacznę ten, jakby nie było, trochę ciemny materiał, to chciałbym wam pokazać, jak został zaorany nie kto inny jak Janusz Kowalski. Został po prostu w trzy sekundy wyjaśniony mistrz słowa, król ekonomii, cesarz siania propagandy pisowskiej. W trzy sekundy stał się małym Kaziem, który nie dorasta nawet Kazikowi.
To przyzwoitość, pan się nie schyla. Makao i po makale.
Cześć, ja mam na imię Sebastian i tak jak powiedziałem przed chwilą, dzisiejszy materiał będzie trochę czarny. Będziemy mówili o śmierci, o nienawiści, o bardzo ciężkich, prywatnych i osobistych też sprawach, ale o czym chcę zacząć, bo powiedziałem wam we wstępie, że weekend mój jest tragiczny. Poza tą prywatną sprawą, które, do której może kiedyś się odniosę, to chciałem wam powiedzieć, że w sobotę w godzinach porannych odeszła moja znajoma. Nie powiem przyjaciółka, bo byłoby to nadużycie, ale moja dobra znajoma, z którą jeszcze w połowie tego roku, dosłownie trzy miesiące temu, spotkaliśmy się, żeby ustalić nasze jesienne nagranie wywiadu. Katarzyna Mrzygłocka, posłanka, która przez dwadzieścia lat walczyła o to, żeby Wałbrzych, Wałbrzyszanki, Wałbrzyszanie mieli inne postrzeganie w całej Polsce. Katarzyna Mrzygłocka, która była radną miejską, a następnie posłanką kilku kadencji, dwadzieścia lat temu, prawie dwadzieścia lat temu, zapukała do drzwi mojego gabinetu i powiedziała: dzień dobry, nazywam się Katarzyna Izabela Mrzygłocka, czy z panem dyrektorem?
Od tej pory była dla mnie Kasią i jej śmierć jest czymś, z czym ja naprawdę się nie zgadzam, bo rozmawiając dwa dni temu, w momencie kiedy dowiedziałem się o odejściu Katarzyny z kilkoma parlamentarzystami, wiecie co usłyszałem? Usłyszałem, kurwa mać, odeszła kolejna osoba, na którą można było liczyć. Odeszła kolejna posłanka, z którą można było coś zrobić. Kolejna osoba, z którą to... Ale wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że osoby, z którymi rozmawiałem i które tak się wypowiadały o Katarzynie Mrzygłockiej, to były osoby spoza okręgu. Spoza okręgu wyborczego, bo wszyscy, jak jeden mąż, i właśnie o tym mieliśmy rozmawiać w październiku. Dlaczego nie pozwoliłaś sobie na chwilę słabości? Dlaczego do ostatniego dnia pokazywałaś, jaka jesteś silna, niezależna i jak walczysz o siebie i jak walczyłaś przez lata o wszystkich Wałbrzyszan? Dlaczego twoje koleżanki, a także koledzy dybali na to, żebyś przestała być posłanką i wręcz mówili: nie kandyduj, zajmij się swoim zdrowiem, czyli daj miejsce innym. A ty przez lata pokazywałaś, że nie tylko walczyłaś o Wałbrzyszan, Polaków i Polki, walczyłaś do ostatniego dnia także i o siebie. Katarzyna Izabela Mrzygłocka była osobą z pokolenia, które nie odchodzi na emeryturę, które nie odchodzi w cień. Była osobą z pokolenia, któremu walka, praca i nadzieja dawały chęć do życia. Odeszła dobra kobieta, wspaniała matka, dla wielu przyjaciółka, a dla wielu odeszła osoba, która blokowała im sukces w karierze politycznej. Więc wszystkie hieny dzisiaj rzucają się na schedę po Katarzynie, nawet te schorowane, umierające, wszystkie hieny dzisiaj w blokach startowych, bo odeszła dobra osoba. Wy może jej nie znaliście, ja ją znałem, więc pozwólcie mi na tę prywatę dzisiaj i tą chwilą ciszy pożegnajmy wspaniałą parlamentarzystkę, bardzo dobrą znajomą Katarzynę Izabelę Mrzygłocką. Zanim przejdziemy do kolejnego punktu dzisiejszego programu, to zawsze się mówi, że wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma. Każdy mówi, o politycy to super życie, o celebryci to o influencerzy to to, aktorzy to tamto, górnicy to sramto. I zawsze tam, gdzie nas nie ma, to mówi się, że tam jest dobrze. Ale wiecie co?
Wczoraj, nie, wróć, nie wczoraj, w sobotę został wyemitowany wywiad z moją dobrą, serdeczną koleżanką Joanną Grabiec, May, raperka, kobieta, która mówi o tym, że w rapie albo jest się szlaufem, czyli lachociągiem, czyli wejdźcie sobie na kanał Zero, to, to zrozumiecie, o co chodzi, jeżeli nie wiecie, bo tam takich, co wiecie, mają różne odmiany z-, e, związane właśnie z tym elementem seksualnym jest dużo, ale Joanna mówi, że albo jesteś szlaufem, albo lesbą.
Że, że były tylko dwie opcje. Albo jesteś szlaufem, albo jesteś ziomalem a la lesba, tak? Nie było nic pośrodku. I środowisko hip-hopowe właśnie w ten sposób odbierało wszelkie próby zaistnienia kobiecego rapu.
A ona łamie te stereotypy. Ona pokazuje, że rap jest także dla kobiet, ale co najważniejsze, posłuchajcie, co Joanna May mówi o polityce.
Wiesz co, obawiałam się, że, a chociaż miałam pewność, że wejdziesz na ten, na temat polityki. Polityka dla mnie jest e, choleje, cholernie śmierdzącym łajnem, ale to takim najgorszego sortu, e, najgorszym.
Mhm.
I to jest to, co powiedziałam e, przy wcześniejszym pytaniu, tak? Ja nie wierzę w dobre intencje ludzi.
I jak sobie teraz myślę przez pryzmat tego, jak hieny stoją w blokach startowych na schedę po Katarzynie Izabeli Mizgłowskiej, to sobie jestem w stanie uświadomić, że Joanna ma sto procent racji. I tutaj macie link do naszego wywiadu z Joanną. Rozmawiamy tam na tematy obyczajowe, polityczne, muzyczne, wszystko. Poruszamy Peję, Picha i innych posaków Trzaskowskich, jak i Hołowniów. Zapraszam, link tutaj, rozmowa warta do zobaczenia. A my przechodzimy do walki o wieniec. Sprawa, która jedenastego kwietnia, kilkanaście lat temu, poruszyła całą Polskę i pół świata. Samolot z prezydentem na pokładzie miał wypadek. Prezydent nie żyje. Wszyscy mieli wtedy chwilę zaduchy. Prawica z lewicą się łączyła, lewica z prawicą się po prostu kochała, ramię w ramię szli w pochodach. Dzisiaj wszyscy doprowadzają do czegoś takiego. Obrazki z wczorajszej miesięcznicy, nawet nie rocznicy, miesięcznicy pokazują, że nienawiść jednej, jak i drugiej strony, ja nikogo tutaj nie usprawiedliwiam, może zaczadzić umysł.
Nienawiść to jest o krok za daleko już od miłości. Jeżeli w dniu katastrofy wszyscy się kochaliśmy i byliśmy w stanie się zjednoczyć, to dzisiaj wszyscy się nienawidzimy. Nienawiść to agresja. I muszę wam powiedzieć tak, w katastrofie smoleńskiej zmarło ponad sto osób. Dwie z tych osób znałem osobiście. Dwie z tych osób znałem osobiście. Miałem przyjemność z jedną z nich nawet przez chwilę współpracować. Co więcej, zginął w tej katastrofie Lech Kaczyński, były prezydent. Zginęło ponad sto osób, które były matkami, ojcami, braćmi, siostrami, kuzynami, najbliższą rodziną dla wielu setek innych osób. Więc jeżeli ja dzisiaj, mimo że ja tylko znałem dwie osoby, które tam zginęły, mam takie uczucia, to ja sobie wyobrażam, jakie uczucia mają właśnie dzieci, małżonkowie, może kuzyni, może bracia tych osób, które tam zmarły. Jakie oni muszą mieć zdegustowanie, kiedy widzą Cezara Kaczyńskiego wychodzącego w rozdartej koszuli.
Ave César!
No dobra, sami to zobaczcie. Kiedy wy wszyscy, łącznie ze mną, czyli kiedy my wszyscy w sumie widzimy tego cesarza Kaczyńskiego wychodzącego w rozdartej koszuli, to mamy dziwne uczucie, że wojna tak naprawdę domowa dopiero jest przed nami, bo to, że Kaczyński ze swoim oczadziałym Macierewiczem, a także bandą innych debili pokazuje, jak są zaczadzeni nienawiścią do drugiej strony. Zobaczcie na kobietę, która idzie z krzyżem, jak kiedyś wyprawy krzyża, nie krzyżackie, krzyżowe. Idą jak, nie wiem, najgorsi otumanieni nienawiścią ludzie z krzyżem w ręku po to tylko, żeby pokazać, że oni są lepsiejsi od innych. Przez lata miesięcznic smoleńskich, miesięcznic smoleńskich nie tylko nabijałem się z tego Kaczyńskiego stojącego na drabince, nie tylko mówiłem, że jest to idiotyzm, że takie rzeczy się dzieją, ale także pokazywałem wam, że z każdym miesiącem coraz bardziej antagonizm smoleński powoduje, że ludzie stają po dwóch stronach barykady. Dlatego ja dzisiaj się pytam, ja, ja nie, nie mówię, że jedni czy drudzy, ja tylko się pytam, gdzie jest Tusk, gdzie jest Trzaskowski, gdzie jest Siemoniak? Dlaczego dzisiaj, osiem miesięcy po przejęciu władzy przez koalicję piętnastego października, dalej pozwalamy na to, żeby te dwa plemiona się napierdzielały po prostu w tak ważny dzień, kiedy powinniśmy zastanowić się nad tym, że życie jest ulotne, kiedy powinniśmy się zastanowić, co zrobić, żeby się nie tłuc, nie kłócić. My idziemy jedenastego pod osłoną nocy po to, żeby powiesić, albo inaczej, położyć wieniec, który powoduje agresję u człowieka, który stracił brata. Nieważne, że to jest Kaczyński, on tam stracił brata.
Nie chodzi o to, że on zrobił z tego gwałt zbiorowy na czyjejś tragedii. Nie chodzi o to, że on doprowadził do takiej karykaturalnej postaci. On mimo wszystko na początku całej tej tragedii miał większe prawo niż ja i wielu z was do tego, żeby iść tam z kwiatami, bo on stracił brata. Nie prezydenta Polski. Prezydenta Polski straciło czterdzieści milionów Polaków. Kaczyński Jarosław stracił tam brata. To, że on tę rocznicę i to święto, bym powiedział, zjednoczenia narodu zgwałcił, a następnie wyrzucił na ulicę, to jest inna para kaloszy. Natomiast jeżeli nie zrozumiemy, że Cezar Kaczyński chce doprowadzić właśnie do tego, to musimy sobie zdać sprawę z tego, że w przyszłym roku wygra jego kandydat wybory prezydenckie, a za trzy lata jego ugrupowanie wygra ponownie wybory parlamentarne i my wtedy wszyscy, wolni Polacy, rozumni i rozsądni Polacy, będziemy w czarnej dupie. Mocne słowa, ale dzisiaj mam naprawdę czarny humor, więc wybaczcie mi to. Tak jak powiedziałem, nastrój mam dzisiaj czarny, bym powiedział pod psem, ale to nie zmienia faktu, że musicie nakarmić algorytm YouTube'a, żeby te materiały szły szeroko. Dziękuję Wam za każde subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie. A dzisiaj w komentarzu proszę Was, napiszcie mi jedną z dwóch rzeczy. Czy ta lampa tutaj pasuje, czy powinienem ją wywalić, bo zaczyna mi ona tutaj lekko przeszkadzać. A po drugie, napiszcie mi, czy Jarosław Kaczyński i miesięcznice smoleńskie powinny być zakazane, czy powinny być dalej pozostawione samopas. Przechodzimy w tym momencie do kolejnego, bardzo istotnego materiału. No dobra, nie jest jeszcze to materiał o olimpiadzie, Mistrzostwach Olimpijskich w Paryżu, bo do tego tematu za chwilę dojdziemy, bo ja mam swój pogląd na to, kto tak naprawdę zawinił w tym, albo kto przyczynił się do tego, że Polska zajęła najgorsze miejsce w stuletniej historii występów na olimpiadach. Ale chciałbym się zająć dzisiaj materiałem Zbigniewa Stonogi, który podzieliłem na trzy elementy. Zbigniew Stonoga, kontrowersyjny człowiek, którego lubię, który pojawił się także w mojej książce, w książce Spisek, jest osoba Zbigniewa Stonogi, więc polecam moją książkę Spisek. Link do książki znajdziecie w opisie, w opisie tego materiału. Ale Zbigniew Stonoga wyemitował film, który podzieliłem dla Was na trzy elementy. Pierwszy element.
A więc po pierwsze, panie premierze, dla uzdrowienia polskiej gospodarki należy zabrać osiemset plus, żeby motłoch poszedł do roboty, nauczył się pracy ciężkiej na to, co ma, a nie dostawał nic za darmo, bo ten motłoch, panie premierze, to wyborcy PiSu.
osiemset plus, trzysta plus, coś tam plus, wszystko co PiS rozdaje, nie daje pracującym, rozdaje, albo inaczej rozdawał wszystkim, to jest około stu miliardów złotych. Samo osiemset plus to jest sześćdziesiąt pięć miliardów złotych. I Stonoga ma trochę rację, że gdyby dzisiaj zabrać te osiemset plus, to ludzie poszliby do pracy, bo pracy w Polsce jest od cholery. Co by nie gadać, jest, jest pracy od cholery, bo skoro ściągamy dwieście tysięcy ludzi do pracy z zagranicy, z Azji, z Indonezji, z Afryki, nie wiem, z Ameryki Południowej, to znaczy, że, że brakuje rąk do pracy. Więc jeżeli dzisiaj by zabrać osiemset plus i wszystkim tym, którzy pracują, powiedzieć, macie miesięcznie ulgę podatkową, ulgę zusowską na osiemset plus, czyli jeżeli z podatku ci nie wystarczy, to z zusu ci odejmiemy miesięcznie na każde dziecko osiemset złotych. Ludzie automatycznie poszliby do pracy. Co by się zmieniło? Zmieniłoby się tyle, że przestałyby być patologie, o których za chwilę porozmawiałem. Przestaliby ludzie żerować na, na tych, którzy ciężko pracują i płacą te podatki. Wszyscy by poszli i tak Stonoga ma cholera rację. W ten prosty, prześmiewczy sposób Stonoga rozwiązał problem kilku rzeczy. Po pierwsze, nie mamy osiemset plus, czyli sześćdziesiąt pięć miliardów wywalane z helikoptera jest zamknięte. Ludzie idą do pracy, dzięki czemu mają te sześćdziesiąt pięć miliardów redystrybuowane, ale idą do pracy i pracują wspól-, na wspólne dobro, na gospodarkę. Po drugie, nie mamy rzeszy urzędników, którzy rozliczają to osiemset plus, sprawdzają to osiemset plus. Rzeszy urzędników, którzy są odpowiedzialni za to, żeby te twoje osiemset plus trafiło ci na konto. I nie wiem, czy wiesz, szanowny widzu, że jeżeli ty dostajesz osiemset plus, to Skarb Państwa to kosztuje tysiąc sto złotych. trzysta złotych to są około osiemset plusowe koszty redystrybucji tego podatku. Naprawdę trzysta złotych, jak nie więcej. Idąc dalej, mamy problem z imigracją rozwiązany, bo nasi idą do pracy. Mamy problem z patologią, piciem rozwiązany. To, co mówi w kolejnym punkcie, posłuchajcie, Zbigniew Stonoga, wiąże się trochę z osiemset plus.
Gdy już pan to zrobi, panie premierze, to te wszystkie parki, które nie pracują, a mają dzieci, zabierać dzieci. Zabierać dzieci, żeby się dzieci nie deprawowały, żeby nie patrzyły na to pijaństwo, na siedzenie w komputerach, pisanie beznadziejnych komentarzy.
Ja osobiście nie idę tak radykalnie jak Stonoga. Jeżeli ktoś nie pracuje, powodów może być tysiąc, odebranie dziecka komuś, nie możemy zrobić z tego automatu. Nie może być odbieranie dziecka automatyczne. Do tego jest M O P S potrzebny, Miejski Ośrodek Pomocy oraz inne służby, które stwierdzą, że faktycznie dziecko trzeba z jakiegoś powodu odebrać. Więc Zbyszek, tutaj się z tobą nie zgadzam do końca, ale masz rację, Patologia byłaby ukrócona już przy tym pierwszym twoim elemencie. Idąc dalej, trzeci element, który porusza Zbigniew Stonoga, newralgiczny Orlen i paliwo za pięć dziewiętnaście, a raczej, no dobra, posłuchajcie.
Kolejnym elementem, panie premierze, byłoby podniesienie cen paliw, chociaż do dziesięciu złotych za litr. Byłby spokój na drogach, rano nie byłoby korków, bo motłoch zapierdalałby P K S-em. Także proszę rozważyć, panie premierze, moją poradę, bo myślę, że ten klawy pomysł na uzdrowienie sytuacji gospodarczej, ale także społecznej w Polsce jest cudowny.
Skoro podnosimy akcyzę na papierosy, na alkohol, myślimy o zalegalizowaniu marihuany, żeby ją także opodatkować, bo to jest około miliarda złotych rocznie wpływu do budżetu. Nie pod-, to dlaczego nie podnieść akcyzy na coś, co zabija rocznie tysiąc sześćset osób na, w polskich drogach? Tak, tysiąc sześćset osób w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zginęło z powodu wypadków komunikacyjnych, czyli pośrednio paliwa. Podniesienie o dziesięć, podniesienie kosztu ceny paliwa do dziesięciu złotych rozwiąże kilka problemów. Po pierwsze, ludzie nie będą masowo jeździli samochodami, gruchotami, bo nie będzie to miało sensu. Gruchoty odpowiadają za dużą część wypadków śmiertelnych. Wyeliminujemy gruchoty, wyeliminujemy niedzielnych kierowców, wyeliminujemy wszystkich tych, którzy za osiemset plus zamiast dawać dziecku na szkołę albo na obiady w szkole, kupują paliwo, bo trzeba się w sobotę wybrać na rodzinną wycieczkę gruchotem. O, zaraz powiecie, no tak, a co z rzeszą tych, którzy dojeżdżają do pracy? No właśnie, ci, którzy dojeżdżają do pracy i mają samochód, a to jest weryfikowalne, bo ZUS ma informację o tym, że pracujesz, a Wydział Komunikacji o tym, że masz samochód, dostaną specjalny dodatek. Nie wiem, cztery złote na litr paliwa, powiedzmy pięćset złotych miesięcznie na dojazdy do pracy. Jeżeli mamy w naszych dzisiejszych fiszkach za wynagrodzenie coś takiego jak dodatek za dojazd do pracy, bo jest coś takiego, albo znaczy nazywa to się zwiększenie kosztów uzyskania przychodu, ogólnie mówi się, że to są koszty dotarcia do pracy, to zwiększmy ten dodatek, ten, ten, nie wiem, tą ulgę, tę ulgę o pięćset złotych miesięcznie. Niech ludzie mają pieniądze na paliwo, ze względu, że jest droższe. W ten sposób nie tylko wyeliminujemy gruchoty i niedzielnych kierowców, ale zobaczcie, jak dużo się zmieni, bo ci, których nie będzie już stać, bo na przykład nie pracują, bo na przykład nie są emerytami, którym będzie też dopłacane, bo to czy tamto, Ci ludzie przesiądą się na transport publiczny, a dzięki temu nie tylko my będziemy mieli mniej kierowców na drogach, ale także przez przypadek ci ludzie zadbają o środowisko. Mniej spalin, mniej problemów ze środowiskiem. Ale szambo w komentarzach może się wylać, natomiast na pewno nie będzie to takie samo szambo, jak jest na Twitterze. Tutaj macie link do mojego Twittera i tam nie tylko jest polityka bez cenzury, ale szambo mentalne, intelektualne, które się wylewa pod niektórymi z moich postów, jest po prostu przerażające. Tak czy siak, jak macie cojones, wbijajcie na mojego Twittera. I na koniec coś, na czym się nie znam. Sport. Co prawda uprawiam sport przez ostatnie półtora roku, teraz w tym roku nie, ale znaczy do końca stycznia tak, tego roku uprawiałem Muay Thai. Teraz dosyć mocno gram w padel, ale to są takie dziedziny, o których no, mało się mówi na olimpiadzie, więc to, co do zasady nie powinienem się wypowiadać, ale jak każdy Polak, który zna się na piłce nożnej, na fizyce kwantowej i na wielkim zderzaczu hadronów w CERNie, wypowiem się na temat Olimpiady Mistrzostw w Paryżu, które kończą się dla Polski no tragedią, bym powiedział. czterdzieste drugie miejsce w rankingu medalowym. Tak źle nigdy nie było. Nigdy nie byliśmy na tak gównianym miejscu w rankingu medalowym. Skąd to się wzięło? Działacze powiedzą, mieliśmy pecha. Sportowcy powiedzą, ktoś był lepszy. Ktoś tam powie, nie wiem, były plastikowe czy tam papierowe łóżka. Ktoś tam powie, że ceremonia była lewacka i tak dalej. Każdy, kto się nie zna, łącznie ze mną, mógłby powiedzieć, wróć, mógłby wymienić dziesięć powodów, dlaczego Polsce się nie udało być, nie wiem, w pierwszej dziesiątce medalowej. Ale ja wam powiem dlaczego. Bo przez ostatnie lata PiS, ja wiem, że znów szukacie, że ja na ten PiS cały czas nawalam, ale posłuchajcie do końca. PiS wolał wspierać starych sportowców, którym zależało na tym, żeby dostawać pieniądze od Orlenu, Tauronu i innych spółek Skarbu Państwa czy ministerstw, bo ci starzy sportowcy, którzy byli gwiazdami, nie wiem, jeszcze w Rio albo nawet w Tokio, do Paryża nie powinni pojechać. Ale PiS dawał im pieniądze za, dlatego, że ogrzewał się w ich cieniu. Kto jeszcze trzy miesiące temu z was znał Julkę, młodą bokserkę, która rozwaliła system? Nikt. Dlaczego PiS jej nie wspierał? Dlatego, że Julka miała czelność kandydować z Konfederacji. I tak, ja nie jestem za Konfederacją, żeby była jasność, ale to, co odwaliła Julia na paryskiej, na paryskim ringu, przejdzie do kanonów historii sportu.
I czy by była ona z PiSu, czy z Konfederacji, czy z Lewicy, dokładnie tak samo bym powiedział. Julia, Julka pięściarka jest najlepszą kobietą na świecie w boksie. Nieważne, czy zaraz Lewica się odezwie, ja sam jestem z Lewicy, czy Lewica się odezwie, że ten Chinka, że ten, czy ta Chinka, czy to Chinka było kobietą albo mężczyzną. Nie, dla mnie przeciwnik Julii w boksie to był chiński zawodnik. I cholernie wysoki jak na Chińczyka, bo Azjaci są z metra cięci. A on był kurna kawał chłopa, który stanął naprzeciwko drobnej dziewczyny. Dlaczego mu przy, przykład Julki podaję? Bo Julia sama walczyła, ale jest wiele gwiazd, które nie walczyły o wyniki, a walczyły o to, żeby Morawiecki czy Obajtek zrobił sobie z nimi zdjęcie, bo dzięki temu dostawali pieniądze na swoje konta. Związki dostawały pieniądze, dlatego związki i starzy zawodnicy nie promowali młodych zawodników, bo większość młodych zawodników albo była za Konfederacją i wspierała tą Konfederację tak jak Julia, albo była za lewicą. I mamy te dwa skrajne obozy. Konfederacja, której no nie za bardzo ja hołduję, i lewica, którą bardzo wspieram. Ale te dwa obozy mają jedną cechę wspólną. Były przeciwne PiSowi, dlatego pisowcy ich nie wspierali. Dlatego dzisiaj odpowiedzialność za słabe wyniki starych zawodników, którzy powinni być już na emeryturze, ponosi nie kto inny, tylko Obajtek i PiS. Ja wam powiem ciekawostkę. Nie chcę podawać nazwisk, bo olimpiada jeszcze się nie skończyła w cudzysłowie, ale za chwilę dowiecie się, już za kilka tygodni, przynajmniej o dwóch olimp... nie, nie olimpijczykach, o sportowcach, którzy występowali na olimpiadzie, a dzisiaj będą, jutro będą występowali w oktagonie. Dlaczego? Dlatego, że oni dzisiaj stracili źródełko, które PiS im otworzył. Oni dzisiaj szukają pieniędzy i znaleźli te pieniądze we freak fightach. I na koniec, znaczy w sumie już trochę wam powiedziałem, ja osobiście wspieram e, społeczność L G B T. Jestem za związkami partnerskimi, jestem za tym, żeby dać im takie same prawa, jak ma mężczyzna i kobieta w zakresie też nie tych związków partnerskich, żeby przestać ich gnębić, poniżać, obrażać i czasami fizycznie niszczyć. Jestem za równouprawnieniem grup społecznych, ale nie jestem za tym, żeby w pięściarstwie, w sztandze, w innych sportach siłowych naprzeciwko kobiet stawali mężczyźni w trakcie tranzycji płciowej. Chcesz być kobietą? Jasne. Oczywiście są wyjątki. Są wyjątki. Zobaczcie tego przyszłego boksera, który może się szykuje na walkę z Julką. Dobra, Oskar, sorry, to taki żart. My nawet, nawet ja wiem, że ty jakbyś stanął naprzeciwko dziesięciolatka, który trenuje boks od dwóch miesięcy, to i tak byś dostał w dupę, znaczy w twarz. W mor- no dobra, by cię ten dziesięciolatek znokautował. Ale jakby nie było, jeżeli facet się przerabia na kobietę, ciekawe, czy Oskar nie pokazuje, że będzie cholera kobietą.
Może Oskar się szykuje na kolejną olimpiadę. Zobaczymy. Ale tak czy siak, jeżeli Oskar się szykuje na kolejną olimpiadę, to moim zdaniem P K O L, M K O L, nie wiem, związki sportowe, wszyscy powinni zaprzestać udawania, że nic się nie dzieje, bo jeżeli o dziesięć centymetrów wyższy Chińczyk leje polską stuprocentową kobietę, to dla mnie jest oczywiste, że coś jest na tych mistrzostwach nie tak. W sumie to o L G B T i innych rzeczach też rozmawiałem z Joanną. Tak jak wam powiedziałem, link macie w opisie tego filmu. Zapraszam was, bo ten wywiad naprawdę może rzucić nowe światło, nie tylko na kobiecy hip-hop, ale także na podejście wielu ludzi do polityki. My się widzimy jutro. Dzięki, pa pa.